Dzień dobry, Anna Malinowska, zapraszam na wiadomości Lasów Państwowych. Leśnicy są już gotowi do zalesień i odnowień. Pracownicy szkółek wyciągają z ziemi sadzonki, sortują i przygotowują do sadzenia. Jak co roku posadzimy pięćset milionów drzew. W polskich lasach systematycznie zwiększa się udział innych gatunków niż sosna, głównie liściastych. Leśnicy odeszli od monokultur, dostosowują skład gatunkowy drzewostanu do naturalnego dla danego terenu. Dzięki temu od zakończenia drugiej wojny światowej udział lasów liściastych wzrósł z trzynastu do około dwudziestu pięciu procent. Coraz częściej występują w nich dęby, jesiony, klony, a także brzozy, olchy, topole, lipy i wierzby. W tym roku kolejne kilka tysięcy hektarów zostanie przebudowanych z lasów iglastych na liściaste. Na prawie czterech tysiącach hektarów las odnowi się naturalnie. Kłusownictwo to wciąż aktualny problem w polskich lasach. W dwa tysiące szesnastym roku strażnicy leśni zanotowali na terenie lasów państwowych ponad dwieście pięćdziesiąt przypadków kłusownictwa. Oznacza to wzrost w stosunku do poprzedniego roku o dwanaście procent. Do najczęściej bezprawnie pozyskiwanych gatunków zwierzyny należały jelenie, dziki, sarny, łosie i daniele. Najwięcej przypadków bezprawnego zabijania zwierząt miało miejsce w katowickiej Dyrekcji Lasów Państwowych. Kłusownictwo jest przestępstwem, grozi za nie do pięciu lat więzienia. Do kłusownictwa wykorzystywane są najczęściej wnyki, stalowa pętla umieszczana w miejscach migracji zwierząt, na której złapana ofiara ginie w wielogodzinnych męczarniach. W przypadku znalezienia wnyków należy niezwłocznie zawiadomić leśników lub policję. Nie należy samodzielnie zdejmować ani zabierać ze sobą wnyków, ale zapamiętać lub dobrze oznaczyć miejsce ich znalezienia. Na terenie Nadleśnictwa Marcule ustawiono schrony dla jeży. Teraz leśnicy z niecierpliwością czekają na pierwszych lokatorów. Najwięcej takich drewnianych domków pojawiło się na terenie Centrum Edukacji Przyrodniczej Arboretum oraz Szkółki Leśnej. Schrony dla tych kolczastych ssaków nadleśnictwo otrzymało od Muzeum Przyrody i Techniki w Starachowicach. Jeżom należy pomóc w znalezieniu odpowiedniego lokum, ponieważ mają coraz mniej miejsc, gdzie mogłyby się chować. Obecnie w ogrodach, parkach, przydomowych ogródkach nie pozostawia się stert gałęzi, liści czy traw, a to właśnie w nich bardzo chętnie chowają się jeże. Te cieszące się sympatią ssaki są sprzymierzeńcami nie tylko leśników. Dlatego pracownicy nadleśnictwa mają nadzieję, że schrony zostaną szybko zamieszkane. A po więcej informacji zapraszam na naszą stronę internetową, profil Lasów Państwowych na Facebooku, a także na kanał Echa Leśne na YouTube, gdzie Dominika Nadolna pokaże, jak zakłada się gniazdo dla sokoła wędrownego.